Cześć wszystkim, witamy serdecznie na moim kanale World of Tanks. I spróbujemy dzisiaj nazbierać golda na zakup nowej niszczarki, która weszła bodajże we wtorek, jak się nie mylę, i to jest Su-152 Taran, czyli niszczarka specjalna a la premium na 10 poziomie. I tutaj mnie ten zestaw raczej nie interesuje, bo wyposażenie sobie możemy kupić, ale bardziej ten zestaw za 23 950. Wszystko mamy oprócz tam właśnie wyposażenia, czyli oprócz wentylacji, skupiaczki bodajże i co tam jeszcze jest? I dosyłacza. Także niszczyciel nacji radzieckiej 10 poziomu ala specjalny Su-152 Taran. Także będziemy zbierać golda, mamy prawie 7000, także zobaczymy. Zaczynamy. Kilkanaście pojazdów posiadam, które są w tabeli łupów na ten tydzień. Na razie same złoto. No zobaczymy. Same złoto na razie i wzmocnienia. I tu już jest dla nas kapitalna wiadomość. Jest to M6A2E1, czyli popularny kartofel mutant, czołg ciężki nacji amerykańskiej 8 poziomu. Jak się nie mylę, z preferencyjnym losowaniem, także kapitalnie i to jest dlatego dobra wiadomość, gdyż ten pojazd posiadam, także będzie zwrot golda i o to właśnie mi chodziło. Nice. Także bardzo fajnie, jeden zduplikowany pojazd jest i dostaliśmy za niego 7925 golda. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. No to już niedużo brakuje.
Jeszcze jak się trafi jeden pojazd, to będzie nas stać, żeby zakupić właśnie tą niszczarkę <clears throat> nową, która może być ciekawym pojazdem. Niecałe 4000 chyba nam brakuje. Ile mamy? O, także już nas będzie stać. No zobaczymy. Jeszcze jakby mi tak z 5000 golda zostało, około 6, to bym był szczęśliwy. 12 kart. Jakby jeszcze ten pojazd zduplikowany wypadł, no to by było super. O, ale mamy kartę dodatkową, także bardzo ładnie. Chociaż tyle dobrego. Jackal. Mamy pojazd Jackal M4 A4 FL10. Posiadam chyba ten pojazd. Jeśli się nie mylę, to posiadam ten pojazd. Tak jest, bo mamy zwrot. No i pięknie. Pięknie. I dostaliśmy zwrotu za Jackala 7325 golda. Także no bardzo fajnie. Loteria się tym razem opłaciła. Super, bardzo się cieszę. Także już jesteśmy na plusie, na dużym plusie, także na pewno niszczarkę dzisiaj zakupię. Bardzo się cieszę, naprawdę. Jeszcze mamy 7 kart plus jedna dodatkowa. <laughs> W zasadzie dwie dodatkowe. Bardzo, bardzo ładnie.
Trzy dodatkowe. Dokładnie tak. Następna dodatkowa karta. Zobaczymy, czy wypadnie nam jeszcze jeden. W sumie dwie karty zostały. <laughs> Kolejna dodatkowa. No super. Jeszcze dwie. Ok. I ostatnia karta. No to słuchajcie, wpadło ponad 30 tysięcy. Miałem niecałe 7, prawie 7 tysięcy, także 34, ponad 34 tysiące golda. Mutant zdublowany i Jackal, także ponad 15 tysięcy, jak się nie mylę, albo prawie 15 tysięcy golda zwrotu za te dwa pojazdy. Także opłaciło się, opłaciło się. Także lecimy i pojazd jeszcze na pewno sobie omówimy. To za ten 1000 prawie, tu różnica między tymi zestawami, to ja go sobie pomaluję na stałe. O.
Także na pewno weźmiemy sobie ten tańszy zestaw bez wyposażenia. A ten zaoszczędzony prawie 1000 pójdzie na pomalowanie pojazdu tego Su-152 Tarana na stałe. Także bardzo fajnie. Potężna alfa, przeładunek jest większy niżeli w obiekcie 268 wersja 5. Przeładunek jest chyba minimalnie krótszy, a uszkodzenia są o 100 HP większe. Jak dobrze pamiętam, także no będzie na pewno świetnie, mam nadzieję. Także kupujemy sobie zestaw w pełni załadowany zestaw Su-152 Taran za 23 950 golda. Tutaj jeszcze jest fajna promocja na siódemkę, ale nie wiem, no a zobaczymy, może się skuszę. I poza tym chyba 4 asy. 4 asy, 4 czołgi za 9000 golda. Tiger 217, którego nie posiadam. Shermana Firefly nie posiadam, czyli to są dwie szóstki. Siódemka złote działo. I ten pojazd posiadam. Także chyba nie. Zwycięskie siódemki, co tutaj jest? Aha. VKK. To mnie bardzo by interesował ten czołg ciężki, no ale zobaczymy. I poza tym... O, tu sporo pojazdów. Dobra. Kupujemy ten zestaw. I nowa niszczarka 10 poziomu ala specjalna nacji radzieckiej. Dziesiątka jest w naszym garażu, czyli Su-152 Taran. Znakomicie. Potężna moc z tego działa. Alfa 950, także no jest kosmicznie. Jest kosmicznie. Okej. Cyk.
Dobra. No i jest. Także sobie tu tylko przygotujemy od razu. Niszczarki 10 poziomu nacji rosyjskiej. Dobrze pamiętam? Tak, 100 HP, a przeładunek tu jest, to będzie, tu jest z załogą oczywiście. 12,42. Ale z tego co widziałem na YouTubie, to przeładunek będzie krótszy. Minimalnie krótszy, a alfa jest większa, penetracja jest taka sama. Także moje niszczarki rosyjskie 10 poziomu. Jak widać. No i zobaczymy. Także fajnie. Nowa niszczarka nacji radzieckiej 10 poziomu, premium, ala specjalna, dlatego ala specjalna, gdyż dziewiątki i dziesiątki premium nie posiadają żadnego bonusu do sreberka, tylko 5% do doświadczenia. I nowa niszczarka nacji radzieckiej 10 poziomu, ala specjalna Su-152 Taran jest w moim garażu, także bardzo się cieszę i zachęcam serdecznie do, bardzo proszę, zostawcie łapkę do góry, będzie mi bardzo miło. Nową osobę zachęcam do subskrypcji kanału z dzwoneczkiem. Zapraszam na mojego Discorda, nowe osoby, link będzie w opisie. Z mojej strony to wszystko. Dzięki wszystkim śliczne za oglądanie, życzę wszystkim miłego weekendu. Pozdrawiam serdecznie, życzę dużo zdrowia, trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!